Siema, jestem Mycha sześć dwa sześć jeden, a to jest odcinek... Mm, jakby to powiedzieć? Aha, to nie jest taki prawdziwy odcinek, tak widzę Endermana tam jest. I tam buszkę też. E, tu to, co tutaj buduję, to użycie w odcinku kolejnym. A to jest jak nudzę się i nie chce mi się nagrywać serii. Więc to będzie taka, to nie będzie seria, tylko to, co robię poza nagrywaniem kwadratowego, y, kanciastego życia chyba. Czy tam, nie, kanciaste życie, no. Kanciastego życia. To zazwyczaj kopię albo zbieram drewno. No i sobie tak kopię, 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 kopię. Aż dojdę do dwunastki. No, a tam tą budowę zobaczycie w kolejnym odcinku, bo już mam troszeczkę nagrane. Ale mm, coś tam miałem problemy, no, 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 no i więc yy, najpierw ten odcinek kleję, a później dopiero tamten, więc takie, takie tam. Dobra. No a tutaj e, zapewne będzie to się nazywał Gdy nudzę się na sejfie, nudzę się na świecie, nudzę się na świecie, nudzę się w świecie, a nie wiem, gdy mi nudno. Miałem fajny skin, bardzo fajny. <laughs> Coś się zrobił byle jakiego skina, żeby tylko mieć i... A ja od razu mówię, że mam nieoryginalną wersję Minecrafta, czyli R piracką. No niestety. Ale chętnie bym chciałbym oryginalnego Minecrafta, no ale niestety nie mogę na razie mieć. Ale może w przyszłości. Będę miał. Może. Ach. No coś mi laguje.
A, pisze mi, że mam dziesięć. No, zrobię <clears throat> shorta. No, węg-, dużo węgla. Niepotrzebny mi w ogóle jest węgiel teraz. Ja się boję, że Enderman jest zaraz tutaj. Jeśli teraz obrócę, to będzie Enderman, który mnie zabije i będzie problem. Więc się spojrzę. Och, nie ma go. Na szczęście. <laughs> Ups. Mhm. Co to było? A później się dziwicie, żeby nie było zdziwienia, dlaczego mam tyle przedmiotów. Chodzi mi o kamień i takie te. Czyli dlaczego. Dobra. Kopię pojedyncze na razie to na dół. Będzie szybciej. Uuu, jaskinia. Aha. Aha. Ej, nie, no ja się boję. Mhm. Może serio. Ej, no nie, no jak mi creeper tam wyskoczy, no to będzie porażka. O, opuszczona kopalnia. Chciałem ją tylko na Creative. Creative. I... Alohomora. Mhm, pęczynka. No, nareszcie. Po tylu tego szukania znalazłem w końcu żelazo. No ale jak zawsze mała. O mały ten zbiór.
Alohomora. Gdzie? O za. Ile nie było tutaj żadnego żelaza? Jeszcze. Bo żelazo by się naprawdę przydało. Nie teraz. No. No nie. Więcej tego nie było. Nie wiem później jak ja trafię na chatę, ale... Ops. Nie sądzę. Przepraszam, przepraszam. Wow. <laughs> Fajne to jest. Naprawdę. To jest fajne. <laughs> Hmm? Ciekawe. Nie, dalej idę tym bardziej widzę creepera. Oh no, creeper. No ale to <laughs> zawsze tam. Nie no, tego też mogli sobie darować. Ja mówię naprawdę. Czego to jest spawn? A. Pajączków, których nie mam. Okej, rozumiem. Mam pomysł. Zrobię tak. Kurna!
Ja. Nie, no ja się boję. Chwilę tutaj przyjdę. No ale... Jezus Maria, czy wy to widzieliście? Ja nie mogę. Zaraz wracam. No okej. Ej, nie, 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 no to, to już jest przesada. Co oni zrobili w tej wersji Minecrafta? Nie wiem. Są jakieś... Kurna, potwory. Ja walę. Nie, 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 proszę was, proszę, nie, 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 nie. Nie, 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 błagam, nie, błagam, nie, błagam, nie, błagam, nie, błagam, nie, błagam. Nie. Nie no. Nie no, to było chamstwo. Nie widzieliście to? <laughs> Nie no, jak najszybciej to muszę zejść, no nie. To nie ma co. Ach, tak. Się wcześniej tak rozgadałem, że było dziesięć minut. To niewiarygodne. Nie, ja to nie daruję temu. Nie daruję mu. A tak. A tak, a tak, a tak, a tak. Nie no, za chwilę dostanie mu się. Albo mi? O, mi. No, mi. Mu. Mu się dostanie. Właśnie, mam kilof jeszcze. O Jezus. No tak, teraz nie widać nic, więc... Nie, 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 nie. Ja się do tego nie nadaję. Następnym razem sobie tutaj przyjdę. Gdy nudno mi na save'ie w Minecrafcie. W tym kolejnym odcinku to przyjdę, yy, ponieważ to dla mnie jest <laughs> przerażające, co ja tutaj spotykam. Dobra.
Mm. No tak, nie traciłem, niestety. Ale za to mam dziewięć żelaza. Co jest świetne. Podoba mnie się. Far. A ja mówiłem w następnym odcinku dokończę tą budowę. A teraz powiem, że to będzie taka, taka mini chatka. Woda mi się znudziła. <laughs> Ciekawe. O. Co to? Tak, tak, tak. O, no, super. Mhm. <laughs> To będzie podzielone na dwie części. Bo mam kilkanaście jeszcze pomysłów, co to można by było zrobić. Hmm. Na pewno zrobię. No nie, no jakie lagi ja mam. Tak, skrzyneczka. To nie było aż takie trudne, żeby się skapnąć, że ja chcę zrobić skrzyneczkę, no. No dobra. Mam dwie te. Ups, ale laguje. Short. Shorta sobie włączę. I idę zbierać drewno. Ui. Najpierw górnictwo. Spotkałem bardzo dziwne pajączki. Albo to były te normalne. Nie wiem. Bo naprawdę nie wiem. Dobra. Albo nazwę to za kulisami kanciastego życia.